W języku angielskim słowa ever i always często sprawiają trudność osobom uczącym się tego języka. Choć na pierwszy rzut oka mogą wydawać się podobne, ich znaczenie i zastosowanie znacznie się różnią. Ever odnosi się do sytuacji, które mogą się wydarzyć w dowolnym momencie, nawet tylko raz, niczym pojedyncza iskra na tle ciemności. Natomiast always opisuje coś, co powtarza się regularnie lub niezmiennie, jak nieprzerwane światło latarni. Te wizualne metafory pomagają lepiej zrozumieć, kiedy używać każdego z tych słów. Dzięki temu łatwiej uniknąć typowych błędów i poprawnie wyrażać swoje myśli po angielsku. Słowo ever w języku angielskim symbolizuje nieskończoną linię czasu, obejmującą dowolny moment, zarówno w przeszłości, teraźniejszości, jak i przyszłości. W zdaniach przeczących ever może oznaczać, że coś nie wydarzyło się nigdy, czyli w żadnym momencie. Przykładowo w zdaniu I haven't ever been to Japan wyrażamy, że nie byliśmy w Japonii w żadnym momencie naszego życia. Ever nie wskazuje na nawyk czy powtarzalność, lecz podkreśla ciągłość lub możliwość zaistnienia czegoś w dowolnym czasie. Użycie tego słowa pomaga zaakcentować, że rozważamy wszystkie możliwe sytuacje, a nie tylko określony okres. Dzięki temu ever jest często stosowane w pytaniach i przeczeniach, aby poszerzyć zakres czasowy wypowiedzi. Słowo always można zobrazować jako okrąg symbolizujący powtarzające się czynności i rutyny w naszym życiu. Używamy go, gdy mówimy o nawykach, przyzwyczajeniach lub uczuciach, które regularnie się powtarzają. Przykłady to zdania takie jak I always drink coffee in the morning lub She always feels happy on Fridays. W przeciwieństwie do tego ever odnosi się do osi czasu i służy do pytania o doświadczenia w dowolnym momencie życia, na przykład Have you ever been to Paris? I see. Always podkreśla regularność i emocjonalny aspekt ludzkich zachowań, natomiast ever skupia się na możliwości wystąpienia czegoś w przeszłości. Dzięki temu rozróżnieniu łatwiej jest poprawnie używać obu słów w codziennej komunikacji. Główna różnica między ever a always polega na tym, że ever można porównać do linii, natomiast always do okręgu. Oznacza to, że ever odnosi się do pojedynczych, często hipotetycznych sytuacji, podczas gdy always opisuje powtarzalność i stałość. Zrozumienie tej zależności pomaga lepiej uchwycić sens obu słów i używać ich naturalnie w języku angielskim. Warto zapamiętać tę prostą analogię, aby myśleć po angielsku, a nie tylko mechanicznie tłumaczyć z polskiego. Dzięki temu komunikacja staje się bardziej płynna i intuicyjna.